Cześć, tu znowu Kazia, z nami Matiś, jeszcze i Werka. Jedziemy do tajemniczego domku. Onion Cabin 1. Start. Co tu mamy? A, to tylko gadamy z królem cebulą. Pozdrowienia dla nas. Jak ktoś będzie miał ochotę, to może sobie poczytać. My tutaj ochoty nie mamy, przyspieszamy jak tylko się da. I wychodzimy i będziemy grać dalej. Co nam się otworzyło? Misja 2-1. To lecimy na 2-1, Matej.
Ale wiecie, że to będzie z autami?
Z autami myślisz, że to będzie? No zobaczmy.
Tak. Autami 10.
Sprawdźmy. 10 gwiazdek potrzebujemy.
Auto.
Okej. Są auta.
Widzisz?
Dobra. To dzisiaj bierzemy pana w niebieskich okularach. I potrzebujemy 240 punktów, czyli aż 12 talerzy.
Ja. Jestem mój ulubiony. Matko!
Matko. Dobra, Mati, ty będziesz się zajmował po drugiej stronie, a na razie kroimy mięso.
Ja najlepiej stoję.
Stoisz, nic nie robisz i potem będzie nam punktów brakować. Zabieraj mięso i smażyć.
Ja główki rozdaję. Ej, tutaj nie musimy myć!
Super! Lubię, jak nie musimy mieć naczyń.
Nie musimy myć naczyń.
Zdążyłam. Zdążyłam.
Nie musimy tutaj myć naczyń.
Bardzo fajnie, bardzo to lubię.
Ja też.
Bardzo mi się podoba pomysł, że nie muszę mieć naczyń. Oj, to nasz kibicu. Coś tu się tu nie podoba dzisiaj. Coś tu się dzisiaj nam nie podoba.
O matko. Tam
Tak. Możesz wydać. I kolejne z sałatą też. I bez sałaty też.
Do. To?
Tak, wydaj wszystko. Okej. Muszę przygotować mięso.
Ale nie mam talerzy.
To musisz sobie wziąć talerze świeże.
Nie. To tutaj mi przeszkadza.
Okej, to jest do wydania. I kolejny talerz będzie samym mięsem. Bułka i mięso.
Dobra. A ja taki hamburger nigdy nie jadłem.
Jak to nie?
Takiego hamburgera same mięso nie jadłem takiego.
No ty zwykle jesz zamiast jeść sałaty, zjesz rukolę. Przecież.
Tak.
A rukola to rodzaj sałaty.
Tak, a ogórek, zielony ogórek.
Łap sałatę.
Mam.
Udało mi się cię rzucić. Uuu. Okej, kolejne na wydanie będzie samo mięso.
Dobrze?
Do mięsa usmażone?
Tak. Trzeba dołożyć bułki więcej. O. Tam chyba brakowało jeszcze nam pomidora, widzę, brakuje.
Tutaj?
To do wydania jest.
To?
Tu trzeba dołożyć sałatę jeszcze.
Dobrze.
I do wydania.
O matko.
Dobra. Robimy sałatka.
O matko, nie usmażone jest.
Tak, rozłóż sobie już talerze i bułki, żeby nie tracić czasu.
O matko. Muszę już lecieć.
Dobra, dokładaj bułki i jest wszystko do wydania już. Boy! Co boy, boy? Werka mała. Wszystkie możesz wydać. Mamy 238 punktów, czyli prawie to, co potrzebujemy.
A ile potrzeba talerzy?
Potrzebowaliśmy 240, bo potrzebowaliśmy 12 talerzy. Na szczęście mamy już 280. Oj, to nasz kibicku. Oj, przepraszam, że przeszkadzałem.
O, za wiele mięsa.
Ajajaj, trafiłam, zdążę? Uff, zdążyliśmy jeszcze. Brawo. W ostatniej sekundzie. 328 punktów. Jest! Brawo, piątal. A, żółwik był. Także na tym kończymy ten odcinek. Mamy poziom 2-1.
Proszę tylko jedno.
Cieszymy się, że byliście z nami. Dzięki, do zobaczenia kiedy indziej w następnym odcinku.